Chciałbym, odezwał się Rzecki, pogadać z panem o Stachu. Doktor Szuman niecierpliwie odsunął od siebie papiery. Co ja mu pomogę? Mruknął. To nieuleczony marzyciel, który już nie odzyska rozsądku. Fatalnie posuwa się do ruiny materialnej i moralnej, tak jak wy wszyscy i cały wasz system. Jaki system? Wasz, polski system. A co, doktor, postawisz na jego miejsce? Nasz, żydowski. Rzecki aż podskoczył na krześle. Jeszcze miesiąc temu nazywałeś pan Żydów parchami. Bo oni są parchy, ale ich system jest wielki. On triumfuje, kiedy wasz bankrutuje. A gdzież on siedzi, ten nowy system? W umysłach, które wyszły z masy żydowskiej, ale wzbiły się do szczytów cywilizacji. Weź pan Heinego, Bernego, Lassalle'a, Marksa, Rothschilda, Bleichrodera, a poznasz nowe drogi świata. To Żydzi je utorowali, ci pogardzani, prześladowani, ale cierpliwi i genialni. Rzecki przetarł oczy. Zdawało mu się, że śni na jawie. Wreszcie rzekł po chwili. Wybacz, doktor, ale czy pan nie żartujesz ze mnie? Pół roku temu słyszałem od pana coś zupełnie innego. Pół roku temu, odparł rozdrażniony Szuman, słyszałeś pan protesty przeciw starym porządkom. A dziś słyszysz nowy program. Człowiek nie jest ostrygą, która tak przyrasta do swojej skały, że dopiero trzeba ją nożem odrywać. Człowiek patrzy dookoła siebie, myśli, sądzi i w rezultacie odpycha dawne złudzenia, przekonawszy się, że są złudzeniami. Ale pan tego nie pojmujesz, ani Wokulski. Wszyscy bankrutujecie, wszyscy. Całe szczęście, że wasze miejsca zajmują świeże siły. Nic pana nie rozumiem. Zaraz mnie pan zrozumiesz, prawił doktor, gorączkując się coraz mocniej. Weź pan rodzinę Łęckich. Co oni robili? Trwonili majątki. Trwonił dziad, ojciec i syn, któremu w rezultacie zostało 30 tysięcy ocalonych przez Wokulskiego i piękna córka dla dopełnienia niedoborów. A tymczasem co robili Szlangbaumowie? Pieniądze. Zbierał je dziad i ojciec. Także dziś syn, do niedawna skromny subiekt, za rok będzie trząsł naszym handlem. A oni to rozumieją, bo stary Szlangbaum jeszcze w styczniu napisał szaradę. Pierwsze po niemiecku znaczy wąż, drugie roślina. Wszystko do góry się wspina. I zaraz mi objaśnił, co to znaczy. Szlangbaum. Kiepska szarada, ale porządna robota, dodał śmiejąc się doktor. Rzecki spuścił głowę. Szuman mówił dalej. Weź pan księcia, co on robi? Wzdycha nad tym nieszczęśliwym krajem i tyle. A pan baron Krzeszowski? Myśli, ażeby wydobyć pieniądze od żony, a baron Dalski usycha ze strachu, ażeby go nie zdradziła żona. Pan Maruszewicz poluje na pożyczki, a gdzie nie może pożyczyć, tam wykpiwa. Zaś pan Starski siedzi przy dogorywającej babce, ażeby podsunąć jej do podpisania testament ułożony według jego myśli. Inni, więksi i mniejsi panowie, przeczuwając, że cały interes Wokulskiego przejdzie w ręce Szlangbauma, już składają mu wizyty.
Nie wiedzą biedaki, że on co najmniej o 5% zniży im dochody. Najmądrzejszy zaś z nich, Ochocki, zamiast wyzyskać lampy elektryczne swego systemu, myśli o machinach latających. Ba, zdaje mi się, że od kilku dni radzi o nich z Wokulskim. Zawsze znajdzie swój swego, marzyciel marzyciela. No, już chyba Stachowi nie będziesz, doktor, nic zarzucał, przerwał niecierpliwie Rzecki. Nic, oprócz tego, że nigdy nie pilnował fachu, a zawsze gonił za mrzonkami. Będąc subiektem, chciał zostać uczonym, a zacząwszy uczyć się, postanowił awansować na bohatera. Majątek zrobił nie dlatego, że był kupcem, ale że oszalał dla panny Łęckiej. A dziś, kiedy jej dosięga, co wreszcie bardzo jest niepewne, już zaczyna naradzać się z Ochockim. Słowo honoru nie pojmuje, o czym finansista może rozmawiać z takim Ochockim. Lunatycy! Rzecki szczypał się w nogę, żeby doktorowi nie zrobić awantury. Uważa pan, odezwał się po chwili, przyszedłem do pana w sprawie już nie tylko Wokulskiego, ale kobiety. Kobiety, panie Szuman, a przeciw tym nic pan chyba nie znajdziesz do powiedzenia. Wasze kobiety są akurat tyle warte, co i mężczyźni. Wokulski za 10 lat mógłby być milionerem i potęgą w tym kraju. Ale ponieważ związał losy swoje z panną Łęcką, więc sprzedał sklep doskonale procentujący, rzuci spółkę, wcale nie gorszą od sklepu, a potem strwoni majątek. Albo ten Ochocki. Inny na jego miejscu już pracowałby nad oświetleniem elektrycznym, skoro udał mu się wynalazek. Tymczasem on hula po Warszawie z tą ładną panią Wąsowską, dla której więcej znaczy dobry tancerz, aniżeli największy wynalazca. Żyd zrobiłby inaczej. Gdyby był elektrotechnikiem, znalazłby sobie kobietę, która albo by siedziała z nim w pracowni, albo handlowała elektrycznością. A gdyby był finansistą, jak Wokulski, nie kochałby się na oślep, tylko szukał żony bogatej. Wreszcie może by wziął ubogą i piękną, ale wtedy musiałyby procentować jej wdzięki. Ona prowadziłaby mu salon, zwabiała gości, uśmiechała się do możnych, romansowałaby z najmożniejszymi, słowem, na wszelki sposób popierałaby interes firmy, zamiast ją gubić. I w tym wypadku byłeś pan przed pół rokiem innego zdania, wtrącił Rzecki. Nie przed pół rokiem, ale przed 10 laty. Ba, trułem się po śmierci narzeczonej. Ale to właśnie jeden więcej argument przeciw waszemu systematowi. Dziś aż cierpnę, kiedy pomyślę, że albo mogłem umrzeć licho wie po co, albo ożenić się z kobietą, która strwoniłaby mi majątek. Rzecki podniósł się z krzesła. Więc teraz, rzekł, ideałem pańskim jest Szlangbaum. Ideałem nie, ale dzielnym człowiekiem, który wydobył rachunki sklepowe.
Ma do tego prawo, wszak od lipca zostanie właścicielem. A tymczasem demoralizuje kolegów swoich przyszłych subiektów. On ich rozpędzi. I ten pański ideał, kiedy prosił Stacha o posadę, to już wówczas myślał o zagarnięciu naszego sklepu? Nie zagarnia, tylko kupuje, zawołał doktor. Może wolałbyś pana, żeby sklep zmarniał, nie znalazłszy nabywcy. I kto z was mądrzejszy? Pan, który po kilkudziesięciu latach nie masz nic, czy on, który w ciągu roku zdobywa taką fortecę, nikomu notabene nie robiąc krzywdy, a Wokulskiemu płacąc gotówką? Może masz pan rację, ale mnie jakoś się to nie wydaje, mruknął Rzecki, potrząsając głową. Nie wydaje się panu, bo należysz do tych, co sądzą, że ludzie jak kamienie muszą porastać mchem, nie ruszając się z miejsca. Dla pana Szlangbaumy zawsze powinni być subiektami, Wokulscy zawsze pryncypałami, a Łęccy zawsze jaśnie wielmożnymi. Nie, panie. Społeczeństwo jest jak gotująca się woda. Co wczoraj było na dole, dziś pędzi w górę. A jutro znowu spada na dół, zakończył Rzecki. Dobranoc, doktorze. Szuman ścisnął go za rękę. Gniewasz się pan? Nie, tylko nie wierzę w ubóstwienie pieniędzy. To stan przejściowy. A któż panu zaręczy, że marzycielstwo Wokulskich albo Ochockich nie jest stanem przejściowym? Machina latająca, śmieszna to rzecz na pozór, ale tylko na pozór. Wiem coś o jej wartości, bo przez całe lata tłumaczył mi to Stach. Lecz gdyby takiemu na przykład Ochockiemu udało się ją zbudować, pomyśl pan, co byłoby więcej warte dla świata. Czy spryt Szlangbaumów, czy marzycielstwo Wokulskich i Ochockich? Terefere, przerwał doktor, już ja na tych godach nie będę. Ale gdybyś pan był, musiałbyś chyba trzeci raz zmienić program. Doktor zmieszał się. No, co tam, rzekł, jakiż to interes miałeś pan do mnie? Tej biednej Stawskiej, ona naprawdę zakochała się w Wokulskim. Ehe, takimi sprawami już mógłbyś pan mnie nie zajmować, ofuknął go doktor. Kiedy jedni wzbogacają się i rosną w siłę, a inni bankrutują, on mi zawraca głowę amorami jakiejś pani Stawskiej. Nie trzeba było bawić się w swata. Rzecki opuścił doktora tak zmartwiony, że nawet nie uważał na brutalność jego ostatnich słów. Dopiero na ulicy spostrzegł się i uczuł żal do Szumana. Ot przyjaźń żydowska, mruknął. Wielki Post nie był tak nudny, jak obawiano się w modnym świecie. Naprzód opatrzność zesłała wezbranie Wisły, co dało powód do publicznego koncertu i kilku prywatnych wieczorów z muzyką i deklamacją. Następnie w szeregu prelegentów na osady rolne wystąpił jeden krakowianin, nadzieja partii arystokratycznej, na którego odczyt wybrało się najlepsze towarzystwo.
Potem Szegedyn uległ powodzi, co znowu wywołało wprawdzie nieduże składki, ale za to ogromny ruch w salonach. Odbył się nawet w domu hrabiny teatr amatorski, na którym odegrano dwie sztuki w języku francuskim i jedną w angielskim. We wszystkich tych filantropijnych zajęciach panna Izabela przyjmowała czynny udział. Bywała na koncertach, zajmowała się wręczeniem bukietu uczonemu krakowianinowi, występowała w żywym obrazie w roli anioła litości i grała w sztuce Miseta Nie igra się z miłością. Panowie Niwiński, Malborg, Rydzewski i Pieczarkowski prawie zasypali ją bukietami, a pan Szastalski zwierzył się kilku damom, że prawdopodobnie w tym jeszcze roku będzie musiał odebrać sobie życie. Gdy rozeszła się wieść o zamierzonym samobójstwie, pan Szastalski stał się bohaterem rautów, a panna Izabela zyskała przydomek okrutnej. Kiedy panowie powymykali się na wista, wówczas damy pewnego wieku miały największą przyjemność w tym, ażeby za pomocą dowcipnych manewrów zbliżyć pannę Izabelę z Szastalskim. Z nieopisanym współczuciem przypatrywały się przez lornetki cierpieniom młodego człowieka, prawie starczyło im to za koncert. Gniewały się tylko na pannę Izabelę, widząc, że ona rozumie swoje uprzywilejowane stanowisko, a każdym ruchem i spojrzeniem zdaje się mówić: patrzcie, to mnie on kocha, przeze mnie jest nieszczęśliwy. Wokulski znajdował się niekiedy w tych towarzystwach, widział lornetki dam skierowane na Szastalskiego i pannę Izabelę, nawet słyszał uwagi, które brzęczały mu około uszu jak osy, ale nic nie rozumiał. Nim wreszcie nikt się nie zajmował, odkąd dowiedziano się, że jest poważnym konkurentem. Nieszczęśliwa miłość budzi daleko więcej interesu, szepnęła raz panna Rzeżuchowska do pani Wąsowskiej. Kto wie, gdzie tu naprawdę jest miłość nieszczęśliwa, a nawet tragiczna, odpowiedziała pani Wąsowska, patrząc na Wokulskiego. W kwadrans później panna Rzeżuchowska kazała przedstawić sobie Wokulskiego, a w ciągu następnego kwadransa zawiadomiła go, spuszczając przy tym oczy, że jej zdaniem najpiękniejszą rolą kobiety jest pielęgnować ranione serca, które cierpią w milczeniu. Pewnego dnia przy końcu marca Wokulski, przyszedłszy do panny Izabeli, zastał ją w doskonałym humorze. Wyborna wiadomość, zawołała, witając się z nim niezwykle gorąco. Czy wie pan, że przyjechał ten znakomity skrzypek Molinari? Molinari? Powtórzył Wokulski. Ach tak, widziałem go w Paryżu. Tak pan chłodno o nim mówi? Zdziwiła się panna Izabela. Czyżby jego gra nie podobała się panu?
Przyznam się pani, że nawet nie uważałem, jak on gra. To niepodobna, to chyba nie słyszał go pan. Pan Szastalski, no on zawsze przesadza, powiedział, że tylko słuchając Molinariego mógłby umrzeć bez żalu. Pani Wywrotnicka jest nim zachwycona, a pani Rzeżuchowska ma zamiar wydać dla niego raut. O ile mi się zdaje, jest to dosyć mierny skrzypek. Ależ panie, pan Rydzewski i pan Pieczarkowski mieli sposobność widzieć jego album, złożone z samych recenzji. Pan Pieczarkowski mówi, że Molinariemu ofiarowali to jego wielbiciele. Otóż wszyscy europejscy recenzenci nazywają go genialnym. Wokulski potrząsnął głową. Widziałem go w sali, gdzie najdroższe miejsce kosztowało 2 franki. To niepodobna, to chyba nie on. On dostał order od Ojca Świętego, od szacha perskiego ma tytuł. Miernych skrzypków nie spotykają takie odznaczenia. Wokulski z podziwem przypatrywał się zarumienionej twarzy i błyszczącym oczom panny Izabeli. Były to tak silne argumenta, że zwątpił we własną pamięć i odparł. Może być. Ale pannę Izabelę w przykry sposób dotknęła jego obojętność dla sztuki. Sposępniała i przez resztę dnia rozmawiała z Wokulskim dosyć chłodno. Głupiec jestem, pomyślał wychodząc. Zawsze muszę się wyrwać z czymś, co jej robi przykrość. Jeżeli jest melomanką, może uważać za świętokradztwo moje zdanie o Molinarim. I przez cały następny dzień gorzko wyrzucał sobie nieznajomość sztuki, prostactwo, niedelikatność, a nawet brak szacunku dla panny Izabeli. Z pewnością, mówił, znakomitszym jest ten skrzypek, który na niej zrobi wrażenie, aniżeli ten, który by mnie się podobał. Trzeba być arogantem, ażeby wypowiadać sądy tak stanowcze, tym bardziej, że musiałem nie poznać się na jego grze. Wstyd go ogarnął. Na trzeci dzień otrzymał od panny Izabeli krótki liścik. Panie, pisała, musi mi pan ułatwić zaznajomienie się z Molinarim, ale to koniecznie, koniecznie. Obiecałam cioci, że skłonię go, ażeby zagrał u niej na ochronę. Pojmuje więc pan, ile mi na tym zależy. W pierwszej chwili zdawało się Wokulskiemu, że zbliżenie się do genialnego skrzypka będzie jednym z najtrudniejszych zadań, jakie mu kazano rozwiązać. Szczęściem przypomniał sobie, że ma znajomego muzyka, który nie tylko poznał się z Molinarim, ale już chodził za nim i przesiadywał u niego jak cień. Kiedy zwierzył się z kłopotu przed muzykiem, ten naprzód szeroko otworzył oczy, potem zmarszczył brwi, w końcu zaś po długim namyśle odparł. O, to sprawa trudna, bardzo trudna, ale dla pana postaramy się, tylko muszę go przygotować, dobrze usposobić. I wie pan, jak zrobimy? Niech pan jutro zajdzie do hotelu o 1:00 w południe. Ja tam będę na śniadaniu. Wtedy niech pan wywoła mnie nieznacznie przez służącego, a ja już wyrobię panu audiencję.
Te ostrożności i ton, jakim je wypowiadano, przykro dotknęły Wokulskiego. Mimo to w oznaczonym terminie poszedł do hotelu. Pan Molinari w domu? Zapytał Szwajcara. Szwajcar, człowiek znajomy, wyprawił pomocnika na górę, sam zaś zaczął bawić Wokulskiego rozmową. To, wielmożny panie, mamy ruch w hotelu z tym Włochem. Schodzą się państwo jak do cudownego obrazu, ale najwięcej kobiety. Oho, tak, wielmożny panie. Taka najpierwej przysyła mu list, potem bukiet, a nareszcie sama przychodzi za woalką, bo myśli, że jej nikt nie pozna. To, panie, śmiech dla całej służby. On nie każdą przyjmuje, choć która da jego lokajowi ze 3 ruble. Ale czasem, jak trafi mu się dobry humor, to nieraz dobiera sobie chłopisko jeszcze 2 numery, każdy w innej stronie korytarza i w każdym inną rozwesela. Taki bestia zajadły. Wokulski spojrzał na zegarek. Upłynęło z 10 minut na czekaniu, więc pożegnał Szwajcara i poszedł na schody, czując, że gniew zaczyna w nim kipieć. Tęgi blagier, myślał, ale też i miłe te kobietki. W drodze spotkał go zadyszany pomocnik Szwajcara. Pan Molinari, rzekł, kazał prosić, ażeby jaśnie pan chwilkę zaczekał. Wokulski chciał schwycić za kark posłańca, ale pohamował się i zawrócił na dół. Jaśnie pan odchodzi? Co mam powiedzieć panu Molinariemu? Powiedz mu, ażeby... Rozumiesz. Powiem jaśnie panie, tylko on nie zrozumie, odpowiedział zadowolony lokaj, a wpadłszy do Szwajcara, rzekł. Przynajmniej znalazł się choć jeden pan, co się poznał na tym kundlu Włochu. O, hycel! Łeb to zadziera, ale nim da ci człeku dziesiątczynę, to ją pierwej ze 3 razy obejrzy. Legawa suka go urodziła pokrak, zgnilec, obieży świat, Kopernik. Była chwila, że Wokulski uczuł żal do panny Izabeli. Jak można zapalać się do człowieka, z którego nawet hotelowa służba żartuje? Jak można zapisywać się na długą listę jego wielbicielek? Czy w końcu godziło się zmuszać go, ażeby szukał znajomości z takim płytkim blagierem? Ale wnet ochłonął. Przyszła mu bardzo słuszna uwaga, że panna Izabela, nie znając Molinariego, daje się tylko unosić prądowi jego reputacji. Pozna go i ochłonie, pomyślał. Tylko już ja nie będę im służył za pośrednika.